Mój subiektywny ranking wodospadów na Islandii. Ostatnie miejsce zajmuje wodospad Dettifoss. Byliśmy od tej strony bardziej turystycznej, nie od tej, gdzie kręcono Prometeusza, ale mimo to nie zrobił na nas takiego wrażenia, jakie powinien robić najpotężniejszy wodospad na wyspie. Kirkjufellsfoss absolutnie do pominięcia, gdyby nie ta góra za nim. Tylko ona robi w tym widoku robotę. Godafoss warto się zatrzymać, jeżeli jesteście przyjazdem, ale specjalnie bym do niego nie jechała. Reykjafoss dosyć ukryty, gdyby nie gorące źródełko obok niego, nie przyjechalibyśmy go zobaczyć. Hengifoss wysoki, bardzo ładnie położony, ale te czerwone pasy na żywo nie wyglądają tak efektownie jak na zdjęciach. Svartifoss na żywo dużo mniejszy niż na nagraniu, ale bardzo ładnie położony i te kolumny dodają mu niesamowitego uroku. Kvernufoss, który znajduje się obok Skogafoss, położony w pięknym kanionie, a to, że można przejść za słup wody, dodaje temu miejscu niesamowicie dużo. Gljúfrabúi, wodospad znajdujący się w jaskini skalnej. Zmokniecie tam bardzo, ale przeżycie bycia zaraz obok wodospadu w skale to jest bardzo ciekawe doświadczenie, absolutnie nie do pominięcia. Tym bardziej, że znajduje się obok bardzo popularnego wodospadu. Glymur, mierzący prawie dwieście metrów, najwyższy dostępny turystycznie wodospad na Islandii. Położony w pięknym kanionie, doprowadza do niego wymagający, ale bardzo przyjemny i piękny szlak. Widać tu tą potęgę natury, robi niesamowite wrażenie na żywo. Top trzy otwiera Gullfoss. Niesamowicie piękny dwukaskadowy wodospad i moim zdaniem to tutaj było najbardziej czuć tą potęgę żywiołu, jakim jest woda. Skogafoss, jego równa tafla, ta potęga oraz jego położenie na dawnym klifie morskim sprawiło, że on naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie na żywo. Chociaż nie spodziewałam się tego. Zestawienie zamyka Seljalandsfoss. Położony i usytuowany bardzo podobnie jak poprzednik, ale możliwość przejścia za taflę wody oraz fakt, że byliśmy tam bardzo wcześnie rano i byliśmy praktycznie sami, sprawił, że jest to mój ulubiony wodospad, jaki odwiedziliśmy na Islandii.